Dzień dobry. Nasz dzisiejszy temat to pole równoległoboku. Omówienie tematu zaczniemy od pewnego bardzo ważnego odcinka, bez którego nie jesteśmy w stanie policzyć pola równoległoboku. Ten odcinek to wysokość. Mamy tutaj narysowany równoległobok, zaznaczamy jego wierzchołki jako A, B, C i D oraz zaznaczamy boki tego równoległoboku literkami. Bok na górze i na dole. Pamiętajcie, to są boki, które są do siebie równoległe i mają taką samą długość. Nazywamy je bokami A. Bok po lewej i po prawej stronie będą bokami B. Wysokość równoległoboku to taki odcinek, który łączy wierzchołek i przeciwległy bok. Zawsze pada na ten bok pod kątem prostym. Bok, na który pada wysokość, nazywamy podstawą. Teraz poprowadzimy wysokości z wierzchołka D. Zaczniemy od wysokości, która wychodzi z wierzchołka D i pada na bok A. Przykładamy ekierkę, tak żeby bok pokrył nam się z bokiem A i przechodził przez wierzchołek D. I rysujemy odcinek. Odcinek pada pod kątem prostym, więc zaznaczamy, że mamy tu kąt prosty, nazywamy go H1. Wysokość oznaczamy literką H. Teraz poprowadzimy drugą wysokość z wierzchołka D padającą na bok B. Zaznaczamy odcinek, on również pada pod kątem prostym, więc zaznaczamy kąt prosty i nazwiemy ten odcinek H2. Jak policzyć pole równoległoboku? Spójrzcie na nasz obrazek. Usuniemy z niego niepotrzebne nam w tej chwili informacje. Zostawiliśmy dwa boki A oraz wysokość równoległoboku H. Zaznaczmy to teraz kolorem, tak aby wszystko było lepiej widoczne. Odcinamy teraz trójkąt wzdłuż wysokości, czyli wzdłuż boku H i przesuwamy go w prawą stronę. Co otrzymaliśmy? Otrzymaliśmy teraz prostokąt, którego boki wyrażone są długościami A oraz H. Czy pamiętacie, jak liczyło się pole prostokąta? Pole prostokąta liczyliśmy, mnożąc przez siebie jeden bok razy drugi bok, ten, który jest prostopadły.
Skoro pole liczyliśmy, mnożąc boki przez siebie, to tutaj pole równoległoboku możemy zapisać jako A razy H. Właśnie w ten sposób liczymy pole równoległoboku.